Mnóstwo roślin, koloru i uśmiechu na dębickim rynku. To był trzeci Festiwal Kwiatów. Mieszkańcy chętnie wzięli udział w licznych warsztatach plecenia wianków, florystycznych, kulinarnych, lepienia z masy solnej oraz tworzenia ogrodu w słoiku.
A myślę, że bardzo fajne przedsięwzięcie.
Ja jestem pierwszy raz na tej imprezie, ale jestem zachwycona.
Dużo ciekawych rzeczy.
Impreza fajna, tylko pogoda nie sprzyja.
My czekamy na występ dzieci, kibicujemy.
No myślę, że, że dla dzieci jest bardzo fajnie.
Są piękne kwiaty, można sobie kupić. No wszystkiego jest naprawdę pełno, także dla każdego coś miłego. Fajna impreza.
Fajne warsztaty dla dzieci zorganizowane, tutaj też rozstrzygnięcie konkursu, stąd jesteśmy, bo córeczka brała udział w konkursie, także myślę, że jak najbardziej coraz więcej takich przedsięwzięć potrzebne.
Bardzo piękną rzecz znalazłam u pani w sklepie Zdrowie.
Można dla siebie coś wybrać.
Na kwietną imprezę zaprosiło Stowarzyszenie Zielona Dębica.
Widzę, że mieszkańcy bardzo pokochali Festiwal Kwiatów, trzecia edycja, a jednak przed sceną bardzo, bardzo dużo osób. Stowarzyszenie Zielona Dębica mnóstwo akcji w Dębicy organizuje. Poza Festiwalem Kwiatów organizujemy spacery ornitologiczne z prawdziwym ornitologiem, wysłuchujemy ptaków, szukamy tych ptaków, robimy nasadzenia zieleni w Dębicy, no i wyprzedaże garażowe, które się przyjęły wśród mieszkańców.
Hodowcy i producenci roślin ozdobnych wystawili swoje najpiękniejsze okazy. Można też było zobaczyć kwiaty pod mikroskopem, wysłuchać ciekawych i cennych prelekcji, zasięgnąć doradztwa ogrodniczego oraz wiele więcej.
Każdy może tutaj coś popróbować również na naszych stoiskach. Mamy stoisko z kwiatami jadalnymi tutaj, kulinarne warsztaty, warsztaty z oglądania różnych preparatów pod mikroskopem oraz warsztaty florystyczne, na których robimy również ogrody w słoikach.
Przygotowujemy wianki z kwiatków, z bibuły, z papieru, także zachęcamy.
Jestem wdzięczna za zaproszenie i naprawdę zapraszam. Słońce czy deszcz, masa solna <laughs> zawsze.
Tutaj babeczki z, z ganaszem kolorowanym, jest w różnych kolorach ganasz, jest ganasz pomarańczowy, ganasz różowy, ganasz zielonkawy. Wszystko to, żeby utworzyć wspaniały wzór kwiatka na babeczce.
Wszystko, co jest potrzebne do ogrodu, do przygotowania ogrodu, drogi, chodnika. Jest też sklep gospodarczy, w którym można wszelkie artykuły znaleźć. Także myślę, że coś każdy znajdzie dla siebie. Zapraszamy serdecznie. Ulica Partyzantów numer trzydzieści siedem przy Obwodnicy w Dębicy.
Zapraszamy również na ulicę Lwowską trzydzieści dwa, gdzie posiadamy artykuły wodno-kanalizacyjne, jak również sprzęt do koparek, maszyn budowlanych i zakuwanie węży.
Ten dzień należał też do najmłodszych, którzy rozpromienili wydarzenie swoimi wspaniałymi występami. Na scenie zobaczyliśmy ponad osiemdziesiąt dzieci z miejskich przedszkoli. Rozstrzygnięto kreatywne konkursy, a na zakończenie wszyscy wspólnie szaleli z Lady Fama Show.
Lipce, na tej zielonieńkiej, czy ptaszkowie śpiewają? A na tej lipce, na tej zielonieńkiej, czy ptaszkowie śpiewają?